Mamy taki tryptyk świąt majowych, bo 1 maja dziesięciolecie wejścia do Unii Europejskiej, dzisiaj święto flagi, a jutro święto Konstytucji 3 maja. Także jest to świetna okazja do tego, żeby wywiesić flagę, żeby promować nasze barwy narodowe. Nie tylko wśród młodzieży, ale przede wszystkim może wśród dorosłych, bo to oni decydują o tym, jak będzie wyglądało nasze miasto. Jeżeli chodzi o ulice, to one są jakby urzędowo przyozdobione, natomiast jeżeli chodzi o nasze bloki, mieszkania, domy, no to wszystko zależy od nas i im więcej będziemy promować, im więcej nawet rozdamy tych flag, tym nasze miasto będzie po prostu w tych dniach bardziej odświętnie wyglądało.
Jesteśmy tu z synkiem, żeby właśnie podkreślić to, że jesteśmy Polakami, żeby znać nasze święta i tradycja, żeby nie zaginęła. Bo był taki czas, że jednak nie świętowaliśmy za bardzo, prawda? I te flagi gdzieś zniknęły. A w tej chwili myślę, że to się odradza. I to jest piękna tradycja.
Jesteśmy pierwszy raz na takim święcie. Julcia chciała zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Koniecznie chciała zdobyć tą malutką chociaż flagę. Udało się i jest bardzo zadowolona.